Dr Mark był znanym onkologiem. Pewnego dnia poleciał na ważną konferencję w innym mieście, gdzie miał otrzymać nagrodę w dziedzinie medycyny. Godzinę po starcie doszło do awaryjnego lądowania na pobliskim lotnisku. Lekarz wynajął samochód i tak postanowił dostać się na miejsce. Jednak wkrótce po wyjeździe pogoda bardzo się pogorszyła i zaczęła się gwałtowna burza. Z powodu ulewnego deszczu lekarz stracił zasięg, nawigacja przestała działać, skręcił w złą stronę i się zgubił. Po kilkunastu minutach dalszej jazdy zorientował się, że dalszą jazdę musi sobie odpuścić. Był głodny i strasznie zmęczony, więc postanowił poszukać miejsca na nocleg. Po jakimś czasie natknął się na mały dom. Zdesperowany wysiadł z samochodu i zapukał do drzwi. Otworzyła kobieta. Wyjaśnił swoją sytuację i poprosił o skorzystanie z telefonu. Kobieta powiedziała, że nie ma telefonu, ale może wejść i poczekać, aż pogoda się poprawi. Głodny, mokry i zmęczony lekarz przyjął zaproszenie i wszedł do środka. Kobieta postawiła mu gorącą herbatę i powiedziała, że pójdzie się pomodlić. Dr Mark uśmiechnął się i powiedział, że wierzy tylko w ciężką pracę. Siedząc przy stole i popijając herbatę, lekarz obserwował, jak w przyćmionym świetle świec kobieta modli się przy łóżeczku. Zrozumiał, że kobieta potrzebuje pomocy, więc kiedy skończyła się modlić, zapytał: czego dokładnie chcesz od Boga? Czy myślisz, że Bóg kiedykolwiek wysłucha twoich modlitw? Kobieta uśmiechnęła się smutno i powiedziała: dziecko w łóżeczku to mój syn, który cierpi na rzadki typ raka i jest tylko jeden lekarz, nazywa się Mark, który może go wyleczyć. Ale nie mam na to pieniędzy. Poza tym doktor Mark mieszka w innym mieście. Stwórca nadal nie odpowiedział na moją modlitwę, ale wiem, że mi pomoże i nic nie złamie mojej wiary. Osłupiały i zaskoczony doktor Mark wybuchnął płaczem. Powiedział: Bóg jest wspaniały. Pamiętał wszystko, co dziś mu się przydarzyło. Awarię samolotu, ulewny deszcz, przez który zbłądził, a wszystko to dlatego, że wszechświat nie tylko odpowiedział na jej modlitwę, ale także dał mu szansę wydostania się z materialnego świata i dał mu możliwość pomocy biednym, nieszczęśliwym ludziom, którzy nie mają nic poza wiarą, że wszystko będzie dobrze.